Balas. Odczucia przed egzaminem.
Jedziemy z koksem, nie? Zdajemy to.
Weź zarapuj coś teraz, weź coś zarapuj. Zarapujesz coś?
Czekaj.
How can I be homophobic? My bitch is gay.
No to chcę wejść do kibla i zobacz, co pisze na ścianach. Możemy iść zobaczyć, chodź, pokażę ci.
Czasem widzą.
Zobaczymy, co jest napisane na ścianach. Męski kibel.
Wchodzimy, wchodzimy, dalej, wchodzimy. Co jest? Nie ma?
What the shit. No nie gadaj, że zmazali.
Kurwa, zmazali. Nie ma nic.
Pierdol. Ładunek. <laughs> Ej, normalnie tutaj, jak zdawałem egzamin, fajnie tutaj sprzątają ogólnie w tych kiblach, nawet nie ma spłuczki normalnej. No a tutaj było napisane: nie zdasz, kurwo, i tak nie zdasz, a zdałem, pokazałem im.
A ja nie zdałem.
No ty im pokażesz jutro, pojutrze. A dzisiaj Balas pokazuje.
Tak zrobimy.
Daj pich to za zagubione światło.
Kurwy syny. Ej, Trzeba przeszykować konfetti, trzeba przeszykować.
Zielone okularki.
Się tak
To co Oskarowi pierdolę.
A ja miałem wczoraj tego gościa, kurwa.
Światło. Nikt nie obiecywał nam, że w życiu będzie
łatwo.
Daj te spalić.
Stoimy pod portem i to jest możliwe! Stoimy pod portem i to jest
Daj kurwie miodu.
Jeszcze łysa.
No i luz.
Leci łuk, leci łuk.
Ale się patrzy na nas egzaminator.
Elegancko. Dobrze jest.
Czekaj.
Czuję presję.
Ej, dobra, dawajcie, żeby podkurwić egzaminatora.
Nie, nie, nie. Nie. Jedzie tam.
Górka, górka.
Teraz górka, kurwa.
Teraz największy przeciwnik, kurwa, hokeistów.
Killer.
Killer hokeistów. Killer.
To To było trzy, no.
To było trzy. To było trzy.
3,5 max.
Największy, kurwa, przeciwnik.
Adam, machaj, kurwa.
Adam, teraz musisz zagrzać, musisz
Zagrzej.
Trzyma tak wysoko. Grzeje, grzeje! 1000 obrotów! 2000 obrotów! 3000 obrotów! 4000!
Włączony.
Ej, dobra, mamy tutaj prezent.
Siemanko widzowie, postać drugoplanowa. Adam,
Patrz to, co mam, Adam.
Tutaj zawodnik.
Ej, my tutaj nie wymieniamy imion i nazwisk, bo to jest anonimowe.
My jesteśmy anonimowi, tutaj kurwa pierdolimy wszystkich.
kurwa, Jestem Rakowski.
Tak, trochę wyżej.
Rakowski.
Jebać kurwa Ukraińców, jebać kurwa Ukraińców.
Ale włącz ten, włącz światło.
Nienawidzę pedera.
Co ty kurwa gadasz?
Tutaj chłopacy w koalicji przeciwko mnie oczywiście.
Jedna osoba na cztery w tym samochodzie posiada prawa jazdy, nie posiada prawa jazdy. Ja posiadam.
Jest to Central Cee.
Ja posiadam.
A gdzie jest ten Mariner?
W lewo! W lewo!
Widzowie, ogólnie ostatnio zostałem wykastrowany, ale ogólnie nie jest to złe wyjście, gdyż mogę posuwać panienki, które nie zajdą w ciążę.
Kurwa! Daj mi to!
Tu, pokaż, co zrobiłeś.
Odjebałem manianę, bo za szybko otworzyłem.
Kupił szampana, żeby trzodę zrobić i co?
Żal, kurwa.
Nie, bo ja to nawet nie ten, ja tym nie trząsłem ani nic, tylko po prostu zdjąłem tą czarną osłonę.
Ale po co?
No kurwa, że już był gotowy.
Nie trzęsłem, nie trzęsłem nim.
Trzy.
Nie trzęsłem nim, kurwa.
Trzy,
No i chuj.
cztery. Jest, kurwa! Nie, no nie rzucaj! Jest! Rzut butlą! Rzut butlą, łysy!
Rzut butlą!
Trzymaj!
Ja pierdolę!
Gratulacje, łysy.
Mój nauczyciel, kurwa, Bujański.
Pijemy, kurwa, za to.
Pokaż tutaj. Pij sobie, pij sobie.
Tak jest, kurwa.
Pozytywny.
Balas, balas!
Balas, balas, balas! Jest! Wracamy! Jest, jest! We are the champions, my friend! And we are united! Yes! Rozjebane! Are the champions!